Kochanie, będziesz jechał dzisiaj do taty do szpitala? Chętnie pojechałabym z tobą go odwiedzić. Nie, wiesz co, chyba dzisiaj nie będę jechał. Mam sporo na głowie, mam zakupy, pracę do dokończenia. Dzisiaj nie pojadę. Myślałam, że będziesz chciał zobaczyć, co u niego. Nie, wiesz co, następnym razem go odwiedzę. O, otworzę, poczekaj. Znowu listonosz? Znowu przyniesie mi jakieś listy, które nie dadzą mi spać? Dzień dobry, pani Maju, kolejna poczta dla pani, ale tym razem również dla pana Radka. Niemożliwe, prześladowca rozszerzył pole swojego działania? Prześladowca? Hmm, nie będę wnikał. Proszę, tutaj muszę mieć podpis osobistego odbioru, ponieważ jest to wezwanie na komisariat policji. Radek, chodź, to też do ciebie. Co znowu? O, dzień dobry. Chyba wezwania. Proszę bardzo, pani Maja i pan Radosław. Dziękujemy bardzo. Za chwileczkę przyniosę tablet do podpisu. Czy to na pewno wezwanie? Dobra, ja otwieram, bo nie mogę być dłużej w takiej niepewności. Uff, dobra, to wezwanie na przesłuchanie. Ja mam to samo? Tak, to to samo. Na którą? Na dwunastą trzydzieści. Ale że co? Dzisiaj? Jak to dzisiaj? Przecież jest dziewiąta. No, wygląda na to, że poczta zbyt późno dostarczyła nam te listy. Koniecznie musimy jechać, tylko co z małą? No trudno, pojedzie z nami. Nie, wiesz co, ja pojadę z nią do mamy. Zostawię ją dzisiaj tam. Nie chcę jej narażać znowu na stres. No dobra, to jedź ją zawieź, wracaj, bo nie zdążymy. <laughs> Dziękuję panu bardzo. Również życzę miłego dnia. Do widzenia. Do widzenia. Co tym razem? Wezwanie? Policja? Hmm. No co jest? Czy on jeszcze czegoś zapomniał? Och, moje dziewczyny! Majeczko, Blaniu, wejdźcie! Cześć, mamo! Hej, jak się cieszę, że was widzę. Mamo, przepraszam, że tak bez uprzedzenia, ale czy mogłabym zostawić ci dzisiaj Blankę pod opieką? Jasne, oczywiście nie mam żadnych planów. Wiesz, bo dostaliśmy wezwanie na przesłuchanie w sprawie tych listów po, z pogróżkami i głuchych telefonów. No i musimy jechać, oboje mamy się stawić na dwunastą trzydzieści. Poczekaj, Majeczko, bo ja też przed chwileczką dostałam jakiś list. No nie mów, że to to samo. No, jest napisane wezwanie. Tak, zgadza się, wezwanie na przesłuchanie w sprawie panny Mai. O nie, nie mów, że jeszcze na tą samą godzinę. dwunasta trzydzieści. Dzisiaj. Dlaczego dostarczają tą korespondencję tak późno? Przecież równie dobrze mogłabym być w pracy i nie móc się stawić. My też dostaliśmy dosłownie przed chwilą, dlatego ruszyłam od razu do ciebie, żeby zostawić ci Blankę, bo bałam się, że nie zdążymy. Ojej, i co teraz? Co tam, moje dziewczyny, co tam za krzyki? O, hej, Kuba.
Dostaliśmy wezwanie, musimy jechać na komisariat. Ups, e, dobrze, że ja nie dostałem. No nie wiem, czy to jest takie śmieszne, braciszku, bo ja nie mam co zrobić z Blanią. No jak to nie masz? Przecież ja jestem w domu. A możesz mi powiedzieć, jak ty chcesz ze złamaną nogą zająć się małym dzieckiem? No jak to jak? Normalnie, ogarnę. Obejrzymy sobie jakieś bajeczki, pobawimy się na macie. Chodź tu do wuja. Jesteś pewien, że sobie poradzicie? Oczywiście, siostra, nie martw się. Jedźcie, załatwcie wszystko jak trzeba. No dobrze, Majeczko, spokojnie. Kuba da sobie radę. Jedźmy. A tata? On nie dostał wezwania? Nie wiem, kochanie, tata jest w pracy. Dobrze, jeśli dostał, to może spotkamy się tam na miejscu. Dzień dobry, panie Marcinie, jak się pan dzisiaj czuje? Dzień dobry, całkiem nieźle. E, mam do pana jedną wiadomość. Dzwonili z komisariatu policji, chcą pana przesłuchać. Mnie przesłuchać? W jakiej sprawie? Nie mam pojęcia, nic mi nie powiedziano, ale oczywiście powiedziałem, że jest pan na oddziale intensywnej terapii i że nie może się pan zgłosić do komisariatu. Dobrze, dziękuję panu bardzo. Załatwię to, jak wyjdę ze szpitala. Obawiam się, że ta sprawa nie będzie mogła czekać. Prawdopodobnie policja przyjedzie tutaj. Dobrze, dziękuję za wiadomość. O nie, oby tylko nic nie wyszło. Dzień dobry. Dzień dobry, witam państwa. Dostaliśmy na dzisiaj wezwanie na przesłuchanie w mojej sprawie. O, tak, e, witam, mm, ale brakuje jeszcze jednej osoby. Być może mojego męża. A jak pani mąż ma na imię? Michał. Nie, to nie o tego pana mi chodzi. Był wezwany jeszcze pan, sekundkę sprawdzę, pan Marcin. Marcin? Mój tata? Jakie osoby mamy wskazane jako podejrzane w sprawie? Jak to podejrzane? Przecież ja jestem osobą poszkodowaną, a to jest moja mama i mój chłopak. Nawet sobie pani nie zdaje sprawy, w ilu sytuacjach to najbliższa rodzina była podejrzana, a później oskarżona o jakikolwiek mobbing i prześladowanie swoich najbliższych. Proszę mi wierzyć, panie władzo, że moi najbliżsi nie mają z tym nic wspólnego, ale jeśli już pan musi wykonać swoje czynności, to proszę. Dobrze, pana Radka i panią Dorotę poproszę o chwileczkę o poczekanie, a pani Maju zadam pani jeszcze kilka pytań. Ciekawe, czemu chciał przesłuchać mojego tatę. Nie mam pojęcia, już oni mają swoje sposoby. Pani Maju, chciałbym zadać pani kilka pytań, między innymi też o pana Marcina. O tatę Radka? Słucham.
Nie będę ukrywał, że pan Marcin jest aktualnie jedną z główniejszych osób podejrzanych. On podejrzany o prześladowanie mnie? Czy pan sobie robi jakieś żarty? Przecież to tata mojego chłopaka. On nam pomaga, chce dla nas jak najlepiej. No właśnie, chciałem się zapytać, czy między państwem zaistniała jakaś okoliczność, która mogła wpłynąć, że pan Marcin stał się wobec państwa podejrzliwy, zazdrosny? Może o coś się pokłóciliście? Ech, my nie, ale moja mama jakiś czas temu rozwiodła się z moim tatą. No i wtedy pan Marcin zbliżył się trochę do mojej mamy. Jednak ona po czasie zdecydowała, że chce odbudować swoje małżeństwo, no i ich związek nie wypalił. Hmm, to bardzo poważny trop. Wygląda na to, że pan Marcin może w ten sposób z zazdrości chcieć się zemścić. Ale dlaczego na mnie? Nie wiem, to będziemy jeszcze ustalać. Dobrze, pani Maju, bardzo pani dziękuję. Poproszę teraz pani chłopaka Radosława. Dziękuję. Maju, co ty taka przerażona? Och, zadawał mi bardzo dziwne pytania. Kochanie, tak to już jest na policji. Nie denerwuj się. Radek, teraz ty masz iść. Już jestem, panie władzo. Dobrze, panie Radku, poproszę o pana dowód osobisty i chciałbym zadać panu kilka pytań. Słucham. Chciałbym zapytać o pana relację z tatą. E, czy pokłóciliście się ostatnio o coś? Czy coś mogło wpłynąć na to, że wasza relacja mm, zaczęła toczyć się źle? Nie, mój tata jest z nami bardzo blisko, jest dla nas bardzo dobry. Dobry, pomaga wam, dobrze. Pani Maja powiedziała dokładnie to samo. A proszę mi powiedzieć, jaka była jego reakcja w momencie, kiedy dowiedział się, że pani Dorota chce odbudować swoje małżeństwo z byłym mężem? Ach, to o to pan pyta. No cóż, był zawiedziony, zakochał się w pani Dorocie, no ale nie wyszło, jest dorosłym człowiekiem, myślę, że to zrozumie. No właśnie wszystkie dowody wskazują na to, że nie zrozumiał i to chyba on stoi za prześladowaniem pana dziewczyny. Mój tata? Nie uwierzę w to. Ja wiem, że czasami ciężko jest zrozumieć, że ktoś z bliskich mógłby zrobić coś złego, ale niestety na to wygląda. Dobrze, panie Radku, dziękuję i poproszę następną osobę. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale oni całe światło podejrzeń rzucają na mojego tatę. Na Marcina? Teraz pani ma iść. Już jestem, panie władzo. Pani Doroto, chciałbym tylko zadać pani jedno pytanie. Czy między panią a Marcinem było coś poważnego? E, tak, byliśmy w związku, spotykaliśmy się na randki. No, planowaliśmy razem nawet wspólną przyszłość, ale troszkę się zmieniło w momencie, kiedy zdecydowałam się naprawić swoje małżeństwo i wrócić do byłego męża.
Czy nie myślała pani o tym, jakie konsekwencje to może przynieść? Ale jakie konsekwencje? O czym pan mówi? Jesteśmy prawie pewni, że za prześladowaniem pani córki stoi właśnie pan Marcin. Będziemy go jeszcze dzisiaj przesłuchiwać, ale jest w szpitalu, walczy o życie. Walczy o życie? To nic pani nie wie. Nie mam zielonego pojęcia, co mu się stało. Pan Marcin targnął się na swoje życie. Chyba nie mógł pogodzić się z tą sytuacją. Nie spodziewałam się, że aż tak go to dotknęło. Nie miałam pojęcia, że wyrządzę mu taką krzywdę tym, że nasz związek nie wypalił. No niestety, na to wygląda, że dotknęło go i to bardzo. To wszystko na dzisiaj. Bardzo państwu dziękuję. Radek, Radek, dlaczego mi nie powiedziałeś, że twój tata jest w szpitalu? Przepraszam, pani Doroto, nie chciałem pani martwić. Policjant powiedział mi, że targnął się na swoje życie. Tata wziął większą dawkę leków uspokajających niż powinien, no i zasłabł. Zrobił to celowo czy przypadkiem? Jeśli pan policjant twierdzi, że celowo, no to najprawdopodobniej nie mógł sobie z czymś poradzić. Chcecie mi powiedzieć, że to wszystko, co się teraz dzieje, jest moją winą? Że to przeze mnie? Że to przeze mnie Majka cierpi i przeze mnie Marcin, twój tata, chciał odebrać sobie życie? Nie, pani Doroto, nie powiedziałem tego. Mamo, nie płacz, to nie jest twoja wina. Jak to nie? Wygląda na to, że Marcin sobie z tym nie poradził. Dzień dobry, to chyba z panem rozmawiałem dzisiaj rano. W sprawie przesłuchania pacjenta, tak. Czy stan jego zdrowia pozwala na to, żebym mógł z nim porozmawiać? Teraz już jest sytuacja opanowana. Wydaje mi się, że bez problemu może pan z nim porozmawiać. Dziękuję bardzo. W której sali leży? Na samym końcu, po lewej stronie. Dzień dobry, czy tutaj pan Marcin? Yy, tak, dzień dobry, panie władzo. Chciałbym zadać panu kilka pytań. Proszę usiąść. Nie ukrywam, że całe światło podejrzeń padło właśnie na pana. Ale jakich podejrzeń? W jakiej sprawie? W sprawie prześladowania pani Mai, tajemniczych listów, głuchych telefonów. Ale przecież Maja to dziewczyna mojego syna. Myśli pan, że byłbym zdolny do tego, żeby robić jej krzywdę? A to nie było tak, że chce się pan zemścić o to, że matka pani Mai, czyli Dorota, wróciła do swojego byłego męża i zostawiła pana tym samym bez nadziei na wasz związek? Owszem, nie mogłem sobie z tym poradzić i nadal nie mogę, ale to nie oznacza, że zrobiłbym taką krzywdę Mai. To mama mojej wnuczki. Nigdy w życiu nie zrobiłbym jej nic złego. Dobrze, rozumiem, zapiszę pana zeznania, ale w momencie, kiedy wyjdzie pan ze szpitala, zapraszam jeszcze na komisariat. Musimy tą sprawę wyjaśnić.
Dobrze, dziękuję. Czy pan Marcin jest na jakichś lekach uspokajających? Nie tylko uspokajających. Pan Marcin jest na silnych lekach psychotropowych. Czy one mogą wpływać na to, że inaczej postrzega rzeczywistość? Oczywiście, ale niestety pacjent ma bardzo silne zaburzenie. Czyli może mówić rzeczy, o których nie ma pojęcia. Myślę, że tak. Dobrze, w takim razie będziemy musieli zmienić charakter przesłuchania. Dziękuję panu bardzo. Jak myślicie, czy Marcin, tata Radka, byłby zdolny do tego, żeby prześladować Majkę tylko dlatego, że był zazdrosny o mamę, czyli Dorotę, która wróciła do swojego byłego męża? Miłość czasami potrafi spłatać figle w głowie, ale czy myślicie, że byłby zdolny aż do takich rzeczy, żeby Majka przez niego cierpiała i była zastraszona? Kolejne fakty wyjdą w kolejnych odcinkach. Bądźcie koniecznie razem ze mną, żeby dowiedzieć się, jak potoczy dalej się ta historia.